Hejka wszystkim w <clears throat> informacji o szóstym sezonie LEGO Ninjago. Będzie to krótka informacja. Jak widzimy, jak widzicie, mamy tu nowy plakat z LEGO Ninjago, z którego się ma, mega cieszę, że go znalazłam. I w głównym planie Jaya i tego na, Nathana, Nathana, ja tak mówię na niego, oj, nie gaś, nie gaśnij. I tutaj zauważyłam, że on ma cztery megi. Hmm, tak. Tu widzimy także nowych wrogów, małpę jakąś, tak? I faktycznie to będzie Dżin, Dżin, bo on wlatuje z lampy. I już takiego... Naprawdę ja nie wiem, co to jest. Tu widzimy takiego złego węża. No, bardzo ciekawy plakat. I tutaj mam armię podniebny, podniebnych piratów. O, tutaj nawet natrafiłam na Cole'a, Boże, Zane'a i Lloyda. Ale jedno mi ciekawe, nie widzę Cole'a i... Cole'a pewnie dlatego, że nie chcieli ujawnić, co się stanie z Cole'em, ale patrzcie. Tutaj mamy twarz Kai'a. Hmm. Ciekawe, o co chodzi. W tym mieczu tak jakby on był zamknięty. Naprawdę, to jest bardzo dziwne. I ten miecz też płonie. I to mi przypomina tą elementarną broń. To ostrze, o. To. Tak? Nie wiem, jak to będzie. Naprawdę mega ciekawa. Mam nadzieję, że wy tak samo. No i co? No teraz się już z wami żegnam. I piszcie w komentarzu, co o tym wszystkim myślicie. Pa, pa!